Serwus w słonecznym Wisconsin. Dzisiaj znowu z domu. Piesek jest obecny, Tofcia. Ja tak naprawdę za chwilkę ruszam na siłownię. Dzisiaj znowu trening z Dawidem. Mamy sobotę, 22 października. Lecimy, zobaczymy, jak to u Dawida będzie. Dzisiaj już tak bardziej treningowo pod kątem trójboju. Także patrzyłem się cały czas w ekranik zamiast w kamerę. Także chyba wypadają tam siady, musiałbym zerknąć w Excela. Tak czy inaczej widzimy się na siłce.
Witam ponownie. Tutaj już mamy rozgrzewkę z Dawidem. Lecimy sobie klasycznie, bioderko. Praca w kwestii zakresów ruchomości jest ultra ważna. Tak jak tu widzimy, <clears throat> lekki kłopot z grupą kulszowo-goleniową, tył uda, niepełna pozycja psa z głową w dół. Tutaj ważny aspekt na przywodzicieli, tak żeby biodro nie wyprzedzało kolano. Mega ważna sprawa. Dzisiaj te siady, <clears throat> tak, lecimy. Także mobilność w zakresie klatki piersiowej jest mile widziana. Aktualnie Dawid waży 76 z hakiem. Przygotowujemy się do kategorii 7,4. Wiadomo, wleci jakiś model, tak żeby troszkę tej wagi zbić, potem podbić po ważeniu w grudniu na zawodach. No i lecimy sobie siady. 140 na 5. Na początku rozgrzewka. Kluczowa sprawa, że zanim wyciągniemy sztangę, zanim się dopniemy w ujęciu pleców, warto by było, żeby najpierw ustawić dobrą pozycję żeber, żeby żebra nie były w takim otwartych nożyczkach, tylko cyk, ciśnienie wewnątrzbrzuszne i wszystko będzie od razu lepiej śmigało. I dopiero wtedy napinamy czworoboka, ściągamy łopatkę, jakbyśmy chcieli zmiażdżyć pomiędzy łopatkami komuś palce. Można dać komuś taką rękę i zmiażdż mi łopatką palce. No i jedziemy. Dawid w stroju, w butach, w całym secie, w jakim będzie startował na zawodach. Klasycznie siłka Just Gym, Warszawa. Dzisiaj siady, będzie wyciskanie też hantlami, co będziecie mogli zobaczyć. Tu kluczowa sprawa, 140, lecimy.
Trening już był po południe, my chyba o, nie wiem, o której 18 robiliśmy ten trening, bodajże. Lekka przypinka. Powiem Wam, że na 7,6 fajnie te kopyto siedzi. Włochy trochę zabierają ten efekt, ale no Dawid jest mocno nabity. I tu jest ważna sprawa. Ważna sprawa jest to, że musimy odpowiednio odpoczywać. Więc właśnie, porządny odpoczynek musi być, bo tak jak widzieliście, ostatnia seria na siadzie była już problematyczna. Ja zawsze uczulam na technikę, uczulam na przerwy, zwłaszcza jeżeli trójbój jest naszym głównym celem, czy jakby konkretne ćwiczenia, to tym bardziej. Dbajmy o te przerwy, odpoczywajmy odpowiednio, nie 2 minuty, nie 3, czasami 4, 5. Tu już mamy wyciskanie na skosie. Wiadomo, zawsze się można do czegoś przyczepić, ale nie w tym rzecz. No i RDL-ek. RDL-ek tutaj przede wszystkim ważna sprawa, żeby też dbać o wyciąganie tej sztangi w sposób maksymalnie techniczny, maksymalnie zdrowy. No, szanujmy kręgosłup. Dawid tutaj miał stówkę. Stówkę, bodajże, czy tam 100, przepraszam, 120 tu już było. Tu już było 120. No i tak to wygląda. Chwyt już puścił. No i króciutki materiał dzisiaj, ale co chciałbym w nim jeszcze przekazać? No chciałbym przekazać to, że mamy drugi treningowy vlog Dawida w przygotowaniu do debiutów. Powiem Wam tak, to co widzieliście, jeżeli chodzi o siady, te 140 na 5, to dla Dawida generalnie byłoby, to nie było ciężkie, oprócz tej ostatniej serii, tylko prawdę mówiąc, ja z Dawidem zacząłem współpracę w momencie, kiedy ważył 83 kg, także zeszliśmy, czy tam inaczej, mieliśmy w kategorii 8,3 startować, tam były jakieś fluktuacje w zakresie 8,4 i tak dalej, 7,9, <clears throat> tego typu historie. Ale co jest fajne, mimo spadku wagi, mimo redukcji wagi, tego mięcha jest dużo, Dawid jest bardzo silny, to mi się podoba, więc fajnie. Musimy dozować objętość pod kątem tego, żeby nie doznał Dawid kontuzji, to kluczowa sprawa. Teraz mamy 4 tygodnie, gdzieś tam podkręcamy objętość, Jest to w takiej periodyzacji, w takim planowaniu zmiennym, by na przykład Dawid w kolejnym tygodniu miał już 5 dwójek, więc bawimy się tym, nie lecimy ścisłą jakąś ścieżką typu 5x5, czy tego typu historię, czy 5-3-1 Jima Wendlera, jakby to jakby metod jest wiele, ja przyjąłem taką. Sprawdza się, odkąd z Dawidem współpracuję. No i to by było chyba na tyle. Dajcie znać, czy chcielibyście materiały troszkę dłuższe, troszkę krótsze w zakresie tego treningu. Ja nie ukrywam, że żeby też nie robić takiego materiału bardzo długiego, to też nie chciałem Was zanudzać ćwiczeniami. Ale jeżeli macie ochotę i chcielibyście obejrzeć na przykład 15-20 minut takiej zajawki z treningu, zwłaszcza z Dawidem, bo to uważam za ciekawe, bo przygotowuje się do zawodów, nigdy nie startował, więc to zawsze budzi jakieś większe emocje niż samo suche trenowanie. Dlatego będę bardzo wdzięczny za komentarz odnośnie długości materiału. Dajcie znać, czy podczas takich materiałów też poruszać kwestie związane takie na przykład jak żywienie, czy ogólny zamysł treningu Dawida, czy chociażby to, jak to wygląda na takiej linii współpracy trener-zawodnik, jeżeli to dla Was będzie ciekawe. Także na dzisiaj to tyle. Krótki materiał, mam nadzieję, że Wam się spodoba. Do zobaczenia. Cześć!